Cześć, witam was na moim kanale. Dzisiaj zdobyłem najrzadszego szoka o smaku truskawki. Zdobyłem go w Mielcu na Aleja Ducha Świętego. W takim małym sklepiku. O. Chwila, bo muszę dorwać nożyczki. Dorwałem go. To jest mój kuzyn, przepraszam za niego. Dobra, już go dorwałem. W miarę już go wyciągnąłem, tylko... Sześć święty, kto to wymyślił? Nożyczki.
Musi to wyrwać jak mocno.
Naciąłem. Wiem, że... O, jest dziad. Yy, trochę jest taki...
Ja jadłem i to nie smakowało.
Yy, jemu to nie smakuje, nie powiem kto to jest.
Cytryn... Cyt...
Yy, jest yy, tak, jest cytrynowy.
Ja nie jadłem nigdy, ja tylko cytrynę jadłem.
Yy, czy cytrynowy to ten zielony.
Jabłko.
I on jest yy, jakby najczęstszy. Niebieski to jest jabłko. Też jadłem, ale nie jadłem, yy, trochę jest rzadki, ale ten jest najrzadszy.
Troszkę rzadszy.
Malinowy jest najrzadszy.
To jest truskawkowy.
Znaczy, to truskawkowy. Em, dobra, testujemy.
I jak?
Kwaśny jak to szok.
Em, od skali jeden na sto.
siedemdziesiąt dwa.
Co?
siedemdziesiąt dwa. Znaczy, nie powala jakoś.
Ale smak nie jest taki, taki nie przypomina truskawki.
Nie, przypomnę, ale jakoś ten szok nie powala. No, yy, truskawka jest intensywna. Tak się prezentuje całe opakowanie. Bardzo ładne. Ogólnie to przepraszam za te krzyki, ale mamy dzisiaj imprezę, a ja się z wami już żegnam. I jeśli chcecie to y, te szoki kupić, to, to, to to się bardzo opłaca. A więc y, na następny wpadajcie na shortsa, którego wrzuciłem, tańczę tam, więc
Żegnałem się tylko. Taką fajną piosenkę.
Kylian Mbappé. Y, dobra, to ja się już z wami żegnam tak naprawdę. Em, nasz gość specjalny też się ma pożegnać z wami.
Pa.
Aha, okej. No, to pa!